Służyć wiernie narodowi.
Ślubowanie i wyróżnienia. Wśród wyróżnionych sześcioletni Filip. Po raz kolejny w tym roku grupa nowo przyjętych policjantów podczas ślubowania wypowiedziała słowa, które teraz będą im przyświecać podczas codziennej służby. W sali sportowej Oddziału Prewencji Policji w Olsztynie odbyło się już dziewiąte w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ślubowanie grupy nowo przyjętych policjantek i policjantów. Tym razem słowa ślubowania wypowiedziało trzydziestu jeden funkcjonariuszy, trzynaście kobiet i osiemnastu mężczyzn. Świadkami tej wyjątkowej dla nich chwili byli ich bliscy, rodziny i przyjaciele, zaproszeni goście, między innymi Radosław Król, wojewoda warmińsko-mazurski, na wsparcie którego mundurowi mogą zawsze liczyć.
Jestem przede wszystkim do dyspozycji. Nie mają na miejscu ministra, pomagam im, wręczam medale, czasami sprzęt kupuję, przekazuję, daruję, ale przede wszystkim mamy wspólne zadania postawione, czyli zapewnić bezpieczeństwo w regionie. I nie ma chyba lepszego, lepszej armii dla wojewody jak policja, która robi to z urzędu. To więc dla mnie to jest oczywiście wyzwanie, współpraca bardzo dobra, ale wzajemny szacunek, współpracujemy, mamy ten kontakt, mamy tego samego ministra do współpracy w sprawie wewnętrznej administracji, więc tutaj działamy na wspólnym polu. I są nowe czasy, teraz ochrona ludności, obrona cywilna, zakup dronów, inne techniki, powietrze. Tak więc policja dzisiaj się angażuje na granicy, wspiera wojsko przy zwarciach. Tak więc naprawdę policja ma bardzo duże dzisiaj zadanie.
Dla każdego policjanta dzień ślubowania jest wyjątkowy i zapada w pamięć. To początek drogi wypełnionej trudnymi zadaniami, poświęceniem i wyrzeczeniami, ale też satysfakcją z niesienia pomocy innym i stania na straży bezpieczeństwa.
Jeżeli policjanci się przyjmują do służby, składają te oświadczenia woli, chcą do niej przyjść, to znaczy, że ta formacja cieszy się ogromnym zaufaniem. Tak jak powiedziałem, mamy ponad tysiąc dwieście podań do końca września. W zeszłym roku przez cały rok mieliśmy dziewięćset, w latach poprzednich około pięćset. To jest siedemset więcej niż rok do roku. Przyjęliśmy prawie dwieście pięćdziesiąt policjantów. W zeszłym roku przyjęliśmy stu dwudziestu policjantów w tym czasie. Także naprawdę, jeżeli widać, że ludzie chcą do tej formacji iść, czyli jakby zaufanie społeczne jest.
W niektórych jednostkach powiatowych już, już ten wakat nie istnieje, już w zasadzie w stu procentach został zapełniony. Są też jednostki, gdzie jeszcze cały czas przyjmujemy nowych kandydatów do służby. Czekamy na tych, którzy są w tej chwili, kończą albo rozpoczęli już kurs podstawowy w szkołach policji. Natomiast już teraz wysyłamy kolejną grupę po to, żeby za pół roku po ukończeniu kursu mogli do nas wrócić do jednostek macierzystych i rozpocząć służbę na rzecz bezpieczeństwa nas wszystkich.
Uroczyste spotkanie było również okazją do wręczenia wyróżnień dla doświadczonych i zasłużonych policjantów oraz jednego bardzo wyjątkowego wyróżnienia. Otrzymał je sześcioletni Filip, który swoim zaangażowaniem wielokrotnie wspierał policjantów w realizacji zadań profilaktycznych.
W związku z prowadzonymi przeróżnymi działaniami profilaktycznymi, jak na przykład bezpieczne wakacje, kręci mnie bezpieczeństwo w lecie, czy też bezpieczna droga do szkoły, wpadłam na pomysł, aby zaangażować do tych działań mojego synka. Teraz sześciolatka, kiedy narodził się ten pomysł, miał pięć lat.
I to w, tak naprawdę w taki uroczy, dziecięcy sposób opowiadał o zasadach bezpieczeństwa bardzo prostym językiem, który to trafia tak naprawdę do najmłodszych odbiorców.
Sześcioletni Filip w ostatnich miesiącach wspólnie z mamą policjantką przygotował serię filmów prewencyjnych na temat bezpiecznych zachowań na wodzie i na drodze. A dlaczego jego zdaniem tak ważne jest bezpieczeństwo na drodze, na przykład do szkoły?
Bo czasami mogą się zdarzyć wypadki po drodze.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku obchodzona jest rocznica stulecia rozpoczęcia służby przez kobiety w policji. W tym roku w garnizonie warmińsko-mazurskim przyjętych zostało do służby do tej pory sto pięć kobiet. Jako setna w tym roku przyjęta do służby została posterunkowa Milena Ceberek z K M P w Olsztynie.
Wybrałam pracę w policji, ponieważ tutaj każdy dzień jest inny. Nowe chęci, nowe możliwości, nowe doświadczenia. Oprócz tego chęć niesienia pomocy. Myślę, że taka praca daje dużą satysfakcję.
Przed ślubującymi w najbliższym czasie pierwszy sprawdzian, czyli półroczne szkolenie w jednej ze szkół policji. Po pozytywnie zakończonym kursie czeka ich kilkutygodniowa adaptacja zawodowa, a następnie rozpoczną służbę w macierzystych jednostkach, którymi w tym przypadku są komendy w Olsztynie, Elblągu, Bartoszycach, Giżycku, Iławie, Kętrzynie, Lidzbarku Warmińskim, Mrągowie, Olecku, Szczytnie i Węgorzewie.